Zakażenia przenoszone drogą kontaktów seksualnych dotyczą wszystkich osób aktywnych seksualnie. Czy dotyczą ludzi tylko w wieku średnim, ludzi młodych, również i w wieku późniejszym. Ciekawym jest zagadnienie, kiedy dochodzi do inicjacji seksualnej. W Polsce tą średnią wieku wyznaczono na 18 rok życia, zarówno dla chłopców, jak i dla dziewcząt, przy czym dziewczęta zaczynają nieco wcześniej, o kilka miesięcy średniostatystycznie, ale ta rozpiętość inicjacji seksualnej indywidualnie przybiera bardzo różne granice. Począwszy już od 9 roku według badań ankietowych profesora Izdebskiego, aż do 32 roku włącznie.
Choroby zakaźne przenoszone drogą płciową są częstsze niż nam się wydaje. Mogą być wywoływane przez bakterie, przez wirusy, przez pasożyty, przez grzyby. Często ludzie nie wiedzą o tym, że są zakażeni, ponieważ tych chorób czasami nie widać, a skutki odległe są dość poważne. Choroby zakaźne przenoszone drogą kontaktów seksualnych nie zawsze są łatwe w rozpoznaniu. Nie zawsze lekarze są gotowi do tego, żeby rozmawiać z pacjentami na ten temat. Stąd skala problemu nie jest tak jasno określona w poszczególnych krajach.
Do chorób bakteryjnych przenoszonych drogą płciową klasycznie zaliczamy kiłę, rzeżączkę, chlamydiozy, ziarniniak pachwinowy, czerwonka bakteryjna nawet tą drogą może się przenosić, czy też wrzód weneryczny. Jeżeli chodzi o choroby wirusowe, to tu jest cała grupa chorób przenoszonych drogą płciową, ale również drogą przetoczeń krwi i produktów krwiopochodnych. Często choroby te przenoszą się wertykalnie z matki na dziecko, ale również zaliczane są do grupy chorób o transmisji intymnej.
Choroby zakaźne przenoszone drogą kontaktów seksualnych to nie są tylko choroby, które szerzą się rzeczywiście drogą seksu między partnerami seksualnymi. To są choroby, które również przenoszą się drogą zakażona matka, dziecko, czyli drogą pionową, drogą odmatczyną. Sprawy seksu są ciągle jeszcze określane jako zaklęte rewiry, jako tabu. Zostałam nauczona jako lekarz praktyk zadawania pewnych pytań ludziom. I to jest taka święta piątka. Pytamy ludzi chorych, którzy przychodzą z jakąkolwiek dolegliwością, zadajemy takie pytania. Jak, gdzie, kiedy, kto? I piątym pytaniem jest z kim. Z kim mieszkasz, z kim pracujesz, z kim żyjesz, z kim śpisz.
I to jest ta sfera, której dotykamy, intymna sfera życia człowieka i tam wchodzi medycyna wtedy, kiedy człowiek choruje w obrębie tej sfery. I tu się mieszczą choroby przenoszone, zakażenia przenoszone drogą kontaktów seksualnych. Człowiek pójdzie do lekarza wtedy, kiedy ma objawy. Natomiast problem z tymi chorobami polega na tym, że one bardzo długo są bezobjawowe. I dramatem na przykład w infekcji HIV, ludzkim wirusem niedoboru odporności, jest to, że przez 10 lat człowiek nie ma żadnych objawów choroby. Nie wiąże tego z przypadkowym kontaktem seksualnym sprzed 10-15 lat, z ryzykownym zachowaniem jednym. Niektóre choroby zakaźne to trochę tak jak ciąża, można od pierwszego razu. Dotyczy to praktycznie każdego zakażenia.
Jeżeli stwierdzamy zakażenia takie jak chlamydiozę, takie jak rzeżączkę, jak rzęsistka pochwowego, kiłę, leczymy najczęściej i jest obowiązek leczenia obojga partnerów. Bardzo często są to również zakażenia, które nie są związane stricte z przekazywaniem od partnera do partnera. Do nich należą chociażby zakażenia drożdżycowe, najczęściej spotykane u kobiet. Wiążą się one zupełnie z czymś innym. Drożdżaki egzystują na powierzchni ciała praktycznie każdego z nas. Mogą kolonizować nasz organizm. Jedynie w momentach zmniejszenia odporności organizmu dochodzi do niekontrolowanego ich namnażania i mówimy wówczas o chorobie. Tego rodzaju zakażenia drożdżycowe, jeżeli nie są bezwzględnie nawracającymi, nie wymagają leczenia obojga partnerów.
Mówiąc o zapobieganiu, należy mówić o tym, że trzeba rozmawiać, trzeba pamiętać. Trzeba pamiętać o tym, że jeżeli mamy opryszczkę narządów płciowych, to oznacza, że możemy mieć kiłę bezobjawową. To oznacza, że możemy mieć zakażenie jednym z wirusów zapalenia wątroby, czy to B, czy to C. To oznacza również, jeżeli mamy brodawki płciowe, czy jedną nawet, czy też zostaliśmy wyleczeni, powiedzmy, z rzęsistkowicy, że możemy być zakażeni wirusem HIV. Jedna choroba zakaźna przenoszona drogą seksu oznacza możliwość zakażenia każdą inną.
Unikanie tego zakażenia polega na unikaniu pewnych zachowań, które określamy jako zachowania ryzykowne. W tej chwili ochrona przed zakażeniem wirusem typu C to jest przede wszystkim unikanie kontaktów właśnie wielopartnerowych, unikanie nadużywania czy w ogóle używania substancji odurzających podawanych drogą dożylną, Unikanie zabiegów upiększających ciało w podejrzanych salonach. Natomiast wirusowe zapalenie wątroby typu B, skutecznie chronimy się przed tym zakażeniem dzięki szczepieniom ochronnym, które w Polsce obligatoryjnie są stosowane u noworodków od 1996 roku, a wcześniej również grupę nastolatków objęliśmy tymi szczepieniami. Obowiązkowo szczepieni są pracownicy służby zdrowia i w wielu wypadkach ludzie, którzy mają świadomość tej choroby, sami się w tej chwili poddają szczepieniom. Oczywiście ciągle mamy grupę nosicieli przewlekłych tego wirusa, osoby zakażające, dlatego wszystkie te zalecenia dotyczące zakażenia wirusem typu C obowiązują również w zakażeniu wirusem typu B. Ale tutaj też jest pewna różnica, bo o ile wirus C jest mało zakaźny generalnie i drogą kontaktów seksualnych przenosi się, aczkolwiek bardzo niechętnie, to tu wirus B należy do liderów. Jest to choroba niezwykle zakaźna i właśnie chętnie przenosi się drogą kontaktów intymnych. Także ta zakaźność wirusa B jest tutaj bardzo, bardzo duża. W związku z tym, jeszcze raz powtórzę, unikamy kontaktów seksualnych z nieznanymi osobami, unikamy kontaktów seksualnych wielopartnerowych. Zakażenie wirusem typu B i zakażenie wirusem typu C zapalenia wątroby, one zachowują się troszeczkę inaczej klinicznie, ale w konsekwencji jako zakażenia przewlekłe mogą prowadzić do tego samego, czyli do nieodwracalnego uszkodzenia wątroby w postaci marskości wątroby, a bywa i że na bazie tej marskości do raka wątrobowo-komórkowego. Natomiast o ile u osoby dorosłej zakażenie wirusem typu B zwykle kończy się klinicznie wyzdrowieniem, o tyle zakażenie wirusem typu C w większości przypadków przechodzi w postać przewlekłą.
Jest szereg schorzeń przenoszonych drogą kontaktów seksualnych, a przede wszystkim zakażeń, które mogą być bezmiernie niebezpieczne dla zdrowia człowieka, a czasami również dla jego życia. Do takich zakażeń przenoszonych głównie drogą kontaktów seksualnych, które mogą zagrażać jego życiu, jest wirus brodawczaka ludzkiego, szczególnie w tych jego postaciach onkogennych, warunkujących u kobiet rozwój raka szyjki macicy, w pewnej części również raka pochwy czy raka sromu, raka odbytu, zarówno u kobiet, jak i u mężczyzn, a u mężczyzn raka prącia. Ten proces chorobowy od zaistnienia zakażenia aż do powstania nowotworu inwazyjnego jest procesem najczęściej wieloletnim, rozciągniętym na kilka, niejednokrotnie kilkanaście lat.
Tak jest, że nie tylko nie znamy leków, które mogłyby eliminować cząsteczki wirusa z organizmu człowieka, ale i nie znamy dobrych form zapobiegania przed zakażeniem tym wirusem. Najlepszą formą, najskuteczniejszą na pewno byłoby unikanie ryzykownych kontaktów seksualnych i utrzymanie wierności jednemu partnerowi przez całe życie, wzajemne utrzymanie przez obojga partnerów tej wierności. Zabezpieczenie przy kontaktach seksualnych prezerwatywą, metodą barierową, która jest powszechnie stosowaną nie tylko metodą antykoncepcyjną, ale zapobiegającą przed niektórymi zakażeniami przenoszonych drogą kontaktów seksualnych, nie zapobiega zakażeniom wirusa brodawczaka ludzkiego, ponieważ nie jest on związany z wydzielinami, a z powierzchnią nabłonków i nie sposób ochronić całej okolicy genitalnej prezerwatywą.
Na świecie żyje dużo osób zakażonych wirusem HIV i chorych na AIDS, natomiast to, o czym wiemy, ta liczba to tylko 1/3 wykrytych zakażeń, bowiem 2/3 osób nie ma świadomości możliwości nawet swojego zakażenia, nie chce wykonać swojego testu. Najistotniejszą grupę w transmisji zakażenia stanowią te osoby, które nie wiedzą o swoim zakażeniu i stają się źródłem zakażenia dla innych. Osoby, które wiedzą o swoim zakażeniu, zdecydowały się na wykonanie testu anty-HIV, dowiedziały się o swoim zakażeniu, w większości kontrolują to zakażenie, stosują bezpieczniejsze zachowania seksualne, stosują prezerwatywę w aktywności seksualnej i nie przekazują tego zakażenia swoim partnerom seksualnym. Osoby zakażone biorą leki, leki przeciwwirusowe, które uniemożliwiają dynamiczny rozwój tego zakażenia i przejście zakażenia w fazę AIDS, a więc w chorobę.
Dzisiaj jest taka sytuacja, że człowiek powinien się porządnie zastanowić, z kim no, zamierza jakieś kontakty seksualne nawiązać i różnego rodzaju przypadkowe kontakty seksualne to są, no, można powiedzieć, na granicy bardzo niebezpiecznych wyczynów. Każdy ruch może nas kosztować kłopoty, nie tylko takie bezpośrednie, za tydzień, za miesiąc, tak, ale może nas kosztować kłopoty zdrowotne przez całe życie. Nie wiemy, czy osoba, z którą chcemy być bliżej, jest nosicielem któregokolwiek z tych wirusów, czy bakterii, czy chlamydii. Najlepszy sposób to by było po prostu mieć partnera, wiernego partnera, jednego, o którym od początku wiemy, że nie jest takim nosicielem i wtedy oczywiście nie ma żadnych problemów i nie musimy się tych chorób przenoszonych drogą płciową martwić. Tymi chorobami nie musimy się przejmować. Tylko, że nie tylko samemu trzeba tą cnotę, dzisiaj taką niepopularną, wierności kultywować, no ale też musimy być pewni tej drugiej osoby.
Czasami trudno jest być pewnym samego siebie, a co dopiero drugiej osoby. Ale jeżeli faktycznie jesteśmy w takim związku trwałym, wiernym, to oczywiście choroby przenoszone drogą płciową nas w ogóle nie martwią.
Next time you go to bed with someone, ask yourself, do you know how many people they've been to bed with?
Zanim po raz kolejny pójdziesz z kimś do łóżka, zadaj sobie pytanie. Czy wiesz, z iloma osobami dana osoba spała?
Because it's quite possible they've had several partners.
Bo całkiem prawdopodobne, że osoba ta miała wielu partnerów, a ci mieli swoich partnerów, a ci kolejnych i tak dalej.
And it's just as likely that these partners have had several partners too. And they've had partners, and so on. And any of them could have been infected with the AIDS virus and passed it on.
Przecież każdy z nich mógł być chory na AIDS i przekazywać wirusa innym, ale ty o tym nie wiesz.
But you don't know. That's why you should always use a condom, because you can never be sure just how many people you're really going to bed with.
Dlatego też zawsze powinieneś używać prezerwatywy, bo tak naprawdę nigdy nie możesz być pewien, z iloma osobami idziesz do łóżka.
Podstawową drogą przenoszenia zakażenia wirusa HIV jest droga aktywności seksualnej, intymny akt seksualny między dwiema osobami, z tego względu, że wirus HIV znajduje się w wydzielinach seksualnych. W nasieniu i w wydzielinie z pochwy zakażonej kobiety i każdy akt seksualny, gdzie jest kontakt tych wydzielin, daje możliwość nabycia tego zakażenia. Tak naprawdę tylko właśnie aktywność seksualna oraz do tego kontakt z krwią, w której również jest HIV, jeżeli osoba jest zakażona, stwarzają takie podstawowe ryzyko. Każde przerwanie ciągłości tkanki daje taką możliwość zakażenia. Osoba, która nabyła zakażenie, nie ma świadomości swojego zakażenia, tylko w niewielkim odsetku osoby, które są zakażone, po około 4 tygodniach mają objawy tak zwanej ostrej choroby retrowirusowej i jest to już stadium objawowe zakażenia po kilku latach. W różnym czasie ten przebieg zakażenia jest różny u każdej osoby, w zależności od tego, jaki był poziom wyjściowy jego własnej odporności, a więc osoby, które chorują na inne choroby współistniejące, przebiegające ze spadkiem odporności, również małe dzieci, osoby starsze. Logicznym jest, że ten przebieg zakażenia będzie szybszy, bowiem ich naturalna odporność organizmu jest słabsza. Generalnie przebieg zakażenia, naturalny przebieg zakażenia wirusem HIV jest konkretny, a mianowicie stadium bezobjawowe wieloletnie zakażenia wirusem HIV, następnie faza objawowa, czyli choroba AIDS, która charakteryzuje się wybranymi typowymi chorobami wskaźnikowymi. Tutaj wchodzą w ten obszar także choroby nowotworowe, gruźlica płuc, choroby takie jak grzybica, grzybica układowa, inne choroby zakaźne współistniejące, które świadczą o spadku odporności. I ostatnim naturalnym stadium, jeżeli osoba nie leczy tej choroby, nie leczy zasadniczego zakażenia wirusem HIV, jest oczywiście zgon.
Jak kogoś spotykamy po raz pierwszy, szczególnie jeżeli to jest na poziomie szkoły średniej, ale nawet później, to oczywiście nie wiemy, nie znamy jego historii, można powiedzieć, seksualnej. Wobec tego, żeby się upewnić, to najlepiej by było powiedzieć, no wiesz, ja cię bardzo lubię i mi się podobasz i może byśmy nawet się bardziej zaangażowali, ale najpierw dobrze by było mieć parę certyfikatów. Certyfikat właśnie na wirusa Epstein-Barr, certyfikat na obecność wirusa HIV, certyfikat na obecność wirusów tak zwanej żółtaczki zakaźnej i kilka jeszcze innych certyfikatów.
Podstawą minimalizowania ryzyka zakażeń przenoszonych drogą aktywności seksualnej, w tym zakażenia wirusem HIV, jest stosowanie prezerwatywy właśnie w tej aktywności seksualnej. Prezerwatywę stosujemy bezpośrednio po wzwodzie. Mężczyzna zakłada ją na członek i zdejmuje bezpośrednio po wytrysku, zawiązuje, żeby zabezpieczyć tą treść, która jest w prezerwatywie, nasienie, i po prostu wyrzuca do odpadów komunalnych. Czasami pacjenci mówią, że pacjenci punktu anonimowego testowania, z którymi na co dzień rozmawiam, mówią, że była prezerwatywa, natomiast był alkohol, były środki psychoaktywne i tak naprawdę nie biorą odpowiedzialności, nie wiedzą, czy przez cały akt seksualny była ta prezerwatywa. Takie stosunki seksualne traktujemy jako stosunki ryzykowne i oczywiście proponujemy i decydujemy się na testowanie i przetestowanie takich sytuacji, wykonanie testu anty-HIV. Testy anty-HIV są powszechnie stosowane, są to testy przesiewowe i testy trzeciej lub czwartej generacji. Testy te oferują nieodpłatnie i anonimowo w Polsce punkty konsultacyjno-diagnostyczne, które praktycznie znajdują się w każdym województwie. Lista punktów anonimowego testowania jest aktualizowana na stronach www.aids.gov.pl. Jest to strona Krajowego Centrum do Spraw AIDS, gdzie poza taką aktualną listą punktów anonimowego testowania można aktualizować wiedzę na temat epidemiologii dróg zakażenia wirusem HIV. W województwie zachodniopomorskim są takie dwa miejsca, gdzie można absolutnie anonimowo, bezpłatnie wykonać taki test. Punkty konsultacyjno-diagnostyczne znajdują się w Szczecinie przy ulicy Wojska Polskiego 160. Punkt pracuje w poniedziałki i w środy od 15:15 do 19:15, natomiast w piątki punkt pracuje od 15:15 do 17:15.
Należy mieć zaufanie wzajemne między partnerami. Należy zachowywać tą wierność, wierność i partner partnerowi. Na pewno unikać kontaktów ryzykownych seksualnych, a jeżeli nie wiemy, że to jest stały partner, bo coraz częściej tak w życiu młodych ludzi bywa, to poza zabezpieczeniem, jeżeli kobiety to stosują antykoncepcyjnym, farmakologicznym, Pamiętać o stosowaniu prezerwatywy w kontaktach seksualnych, bo w dużej mierze zapobiega ona przenoszeniu niektórych zakażeń wirusowych, w tym również i bakteryjnych zakażeń, i jest to dobra metoda prewencji przed zakażeniami.
Zdrowy seks bez nadmiernego ryzyka zakażeń to jest zdrowie psychiczne też. To jest chęć do pracy, to jest chęć do... To jest wreszcie zdrowa rodzina, to będą zdrowe dzieci.
Miłość, wierność i odpowiedzialność. To jest moim zdaniem najlepszy sposób na to, żeby zmniejszyć sobie ryzyko chorób przenoszonych drogą płciową.